Odcinek, nie pamiętam który, ale zaczynamy.
Tańczymy lawada, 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 tańczymy lawada małego walczyka. Hej! Tańczą go kibice, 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 tańczą go kibice, kiedy Polska gra. Hej! Co cię napędza do tańca? Press! Co ciągle słabych wykańcza? Press! To nasza jedyna szansa! Press! Oddech rywala na barkach!
Siema. Po 2 miesiącach braku nagrywania wracamy z filmami, bo zacząłem podróżować. Jestem w Białorusi. Zatrzymałem się tu na jeden dzień przed mundialem, bo lecę do Rosji. Jutro będę już w Moskwie. Oglądam sobie mecz. To jest moja chata. Tam mam łóżko. Płacę 80 zł za dobę. Telewizor, którego bardzo dawno nie widziałem, tak? To się kineskop chyba nazywa. Pokażę wam całość, gdzie mieszkam, co? Nagrywam troszkę gorszym aparatem niż zawsze, więc może być trochę brzydziej, ale taka hawira. No oczywiście PRL, jak to tutaj na Białorusi, w Rosji, ale to przeżycia, tak? Jeszcze łazieneczka. Oczywiście światło nie działa. Ten plac, który widzicie za mną, to jest słynny plac Zwycięstwa na Białorusi. Tego, co mi Google Mapy powiedziały, to przez Mińsk przepływa też rzeka Swislacz? Coś takiego. No to ona. Chwila na wytłumaczenie. Przez ostatnie 2 miesiące nic nie nagrywałem, bo wróciłem do Polski, ekscytowałem się tym, że mieszkam znowu w Polsce. A poza tym mój kanał to kanał podróżniczy, tak? Więc jest o podróżach. Nie będę wam nagrywał jakichś challenge, jak jem makaron ostry i słodki i który lepszy, albo rzeczy w tym stylu. Także spodziewajcie się podróży w tym roku. Jeszcze będę w Dubaju, w Kenii, na Bora Bora, w Polinezji Francuskiej, tak. Gdzie jeszcze będę? W Nowej Zelandii i w kilku innych fajnych miejscach, także na pewno jeszcze trochę ładnych filmów będzie. Michał Dudek właśnie do mnie napisał, że bo on jedzie samochodem do Moskwy z jakimiś tam ludźmi z internetu poznanymi i cofnęli ich z granicy, bo nie mieli papierów na auto. W sensie, że nie było zarejestrowane na kierowcę. Takie przygody to tylko z Michałem. Michał, pozdrawiam, mam nadzieję, że się zobaczymy w Moskwie, że dojedziecie już tym samochodem. Teraz tylko, żeby się nie rozpadł po drodze. Wychodzimy z hostelu, idziemy na mecz. Kolumbijczycy niech śpią. Śpimy w pokoju z Kolumbijczykami.
Dzisiaj ze mną będzie Tomek. Tomek, który mi załatwił bilet. Nie wiem w ogóle, jak mi go załatwił. Ty mnie tam śledziłeś chyba na tym Instagramie, tak? Napisałeś, że kumpel się wysypał. No i lecimy. Patrz na jaka okolica, jak w Hongkongu te wielkie budynki. Dobra, jesteśmy na Placu Czerwonym. Za półtorej godziny mają się wszyscy zebrać, także będzie darcie ryja. Patrzcie, co tam jest. Gramy u siebie! Polacy, gramy u siebie! Gramy u siebie! Gardziołko już trochę zdarte. Polacy się powoli zbierają, która jest 12. No to jeszcze godzinka i będzie prawdziwe darcie mordy, mam nadzieję. Nie no, zbierają się Polacy. Trzeba po prostu jakiegoś jednego wodzireja większego. Puchar jest nasz. La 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 la. Nie no, Rosja naprawdę robi bardzo duże wrażenie. Spodziewałem się oczywiście pijanych ruskich jeżdżących z niedźwiedziami, tymi motorkami, gdzie na boku się siedzi. To ma jakąś nazwę? Nie wiesz. Dobra, wiecie, o co chodzi. Tutaj zdjęcie. O, właśnie czymś takim. A tu jednak bardzo cywilizowane miejsce. Nie tak jak w telewizorniach i gazetach i tak dalej przedstawiają. Super mili ludzie, naprawdę. Słyszałem tutaj historię, że siedzieli Polacy se w knajpie i nagle ktoś im flaszkę przyniósł do stołu. Zastanawiają się, o co chodzi, bo nikt nie zamawiał. Okazało się, że Ruscy siedzący obok dla nich zamówili. Dzisiaj w ogóle miałem ofertę za darmo zjeść sobie śniadanko w hostelu. Właściciel przyszedł przywitać się rano, mimo że on nie pracuje, tylko przychodzi raz na jakiś czas, to przyszedł się przywitać. Naprawdę Rosja, jestem pod wielkim wrażeniem. Czerwoni, Polska! Złączy się z narodem. Tańczymy lawada, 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 tańczymy lawada małego walczyka. Hej! Tańczą go kibice, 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 tańczą go kibice, kiedy Polska gra. Hej! Chłopaki zmęczeni. Zrobiła nam się ekipa. To jest i Johnny, i pan tutaj z Afryki doleciał.
Siemano, siemano.
Idziemy na stadion. Ultrasi. No dobra, w końcu po 12 latach bodajże czekania zaczynamy mundial. Przenosimy się na stadion. Za 45 minut pierwszy gwizdek. Ja dzisiaj planuję 2-0 dla nas.
No niestety mecz przegrany. Szkoda tylko, że w takim stylu. Również bardzo szkoda, że po 2 minutach stania na początku meczu reszta kibiców za mną kazali mi usiąść, bo oni tu przyjechali na piknik, a nie kibicować. Także mam nadzieję, że na Kolumbię będzie trochę lepszy tłum. No, słaba gra, słaba gra, dopiero pod koniec się zebrali. Podobało mi się, że cały mecz żadni kibice się nie odzywali. Czasem tam krzyknęli Polska, Polska, ale jak już szło do dupy, to klnąć na nich, gwizdać, to kurde, pierwsi jesteśmy. Tragedia. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema, ja jestem już w domu. Dzięki, że obejrzałeś odcinek, obejrzałaś. Niestety więcej nie pokażę, bo jak słyszeliście, podczas całego odcinka cały czas był hałas spowodowany takimi metalowymi przywieszkami do linki. Pierwszy raz nagrywałem tą kamerą, także nie wiedziałem, ale to, co mogę powiedzieć, to to, że tak, prawda, piłkarze zawiedli, ale nie zmienia to faktu, że wyjazd na mundial to jedno z najfajniejszych przeżyć, jakie miałem w życiu i nie jest to wcale taki duży koszt, jak można by sobie wyobrażać. Bilety lotnicze kosztowały mnie 1300 zł w dwie strony, pociąg 80, czyli 1380. 3 noclegi miałem płatne razy 3, 3 razy stówka, czyli 1680. Do tego bilety na mecze po 105 dolarów, czyli niech będzie 370, czyli niech zaokrąglimy do 2000, plus jakieś jedzenie, picie, bilet na drugi mecz. Naprawdę 3000 to jest realna suma za jakieś 7-8 dni pobytu, przykładowo na mundialu w Rosji. Także jeśli będziecie mieli okazję jechać na jakieś Euro, mundial czy coś w tym stylu, nawet jeśli Polska by nie grała, to jedźcie, bo atmosfera jest wspaniała. A jeśli Polska gra i jest doping prowadzony, jest przemarsz w mieście, to jest to coś niesamowitego. Szkoda, że na stadionie trochę inaczej, aczkolwiek nie można mieć wszystkiego, tak? Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Ja jutro lecę do Grecji, następnie do Ukrainy, na Ukrainę, także spodziewajcie się jakichś nowych odcinków. W lipcu jeszcze Szwecja, Norwegia, on, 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 on. Trzymajcie się.
Co cię napędza do tańca? Co ciągle słabych wykańcza?
To nasza jedyna szansa! Oddech rywala na barkach!